Zabieram się za rozbieranie. 1.8 Mondeo benzyna. No i tak. Pierwszy cylinder. Przewód. Pierwszy cylinder. Drugi cylinder. Coś tam trzyma. Ale jakiś tuning tu poszedł. To jest chyba... O! To jest chyba oryginalny przewód. I tu kolejny rodzynek. A w bagażniku no jeden tak jakby z tych oryginalnych. Niby ok. Tu jest uszkodzony. O co tu chodzi? Teraz jest hit. Popatrzcie. Na silikonie.